Witam. W kolejnym odcinku Przemyśleń Niekrytego Krytyka obejrzymy bajkę o pewnym inspektorze, któremu Jesus dał trochę za dużo gadżetów i trochę za mało mózgu. Zapraszam.
Inspektor Gadżet.
A gadżet właśnie się zbliża.
No, jak się ma immunitet w kieszeni albo śmigło w kapeluszu, to jak widać można jeździć po pijaku.
Wujku, nie wychodź!
Obowiązki Penny, jak zawsze powtarzam, tam do licha!
Zawsze się zastanawiałem, jakiego gadżetu inspektor Gadżet używa na swoich przełożonych, żeby przydzielali mu zagadki do rozwiązywania. Ktoś taki jak inspektor Gadżet powinien rozwiązywać co najwyżej poplątane węże ogrodowe.
Przestań kombinować, gadżet. Masz po prostu czytać.
Gadżet ma telefon w palcu, śmigło w kapeluszu i turystyczny namiot w dupie, ale polecenia od swojego szefa otrzymuje na kartce. Chcecie mi powiedzieć, że inspektor Gadżet nie ma wbudowanego Wi-Fi?
Gwiazda tego filmu jest prawdopodobnie groźną agentką wrogich sił.
Tylko nie agentka wrogich sił!
PS. To jest zdjęcie tej szpiegującej gwiazdy.
Ja ją chyba w czymś widziałem. A może to widziałem coś w niej?
Lana Lamour to dziewczyna moich marzeń! Będę służbowo miał oko na Lanę Lamour!
A, coś czuję, że będzie dalej, dalej pytąg gadżeta. I to nie jest żart. Na oficjalnej stronie czytamy, jakie są gadżety gadżeta. Lornetka, parasolka, płaszcz, helikopter, magnesy, pytąg. O, wydał komendę dalej, dalej Cezary Żak.
Jak mógłbym zapomnieć? Mam przecież pilnować Lany Lamour!
Właśnie, bo ona jest szpiegiem doktora Klaufa.
To na pewno pomyłka.
Pomyłka. Pomyłka to jest pierwsze słowo, jakie wypowiedział ginekolog zaraz po twoim urodzeniu.
Twoim zadaniem będzie sfotografowanie ściśle tajnych obiektów wojskowych.
Największy wróg gadżeta, tajemnicza ręka i jej kot.
To jest niebezpieczny człowiek.
Ja nigdy nie mam kłopotów z mężczyznami.
No chyba, że wolą sałatę.
Ty zajmij się filmowaniem obiektów, dobrze? A ja zajmę się tym gadżetem.
Gwiazda filmów akcji mówi, że zajmie się gadżetem. A ja chciałem głupi sprzedać antycypator.
Panna Lamour? Tam do licha!
Nie było źle, no 7 sekund, nie tak tragicznie.
I oto mam szansę, by znaleźć prawdziwych agentów i udowodnić niewinność Lany.
No, gadżet przynajmniej myśli jak prawdziwy facet. Skoro kobieta jest atrakcyjna, to na pewno musi być uczciwa. No, z wyjątkiem oczywiście żony Kamela.
A nie macie tego z plastiku?
Pasuje doskonale. Uważam, że ci jest wyjątkowo do twarzy w stali.
Do twarzy ci wstali to eufemizm od masz zakuty łeb, debilu.
Muszę natychmiast ostrzec wujka.
A, to takie dziewczynki już podglądają?
Człowieku, takie dziewczynki to już grają w słoneczko.
To będzie wierzchowiec Czarnego Rycerza. A to twój.
Gdzie jest Lana? To wcale nie jest Lana.
To jest jej dublerka.
Rozumiem, że gadżet jest debilem, ale nie poznać dziewczynki tylko dlatego, że ma kieckę zamiast jeansów, to tak jakby ktoś przefarbował sobie włosy na siwo i myślał, że jest przystojny jak Hubcio. Subcio! Jestem Hubcio!
A nie moglibyśmy tak wrócić do mojej przyczepy, napić się kakao?
Zaczyna od kakao. Bezpośrednia dziewczyna.
Prędko, Lano, dawaj to kakao, nie mamy na co czekać.
No i to rozumiem!
No cóż, moja droga, nie masz szczęścia. O nie!
No ale ułożenie optymalne.
No, no, masz możliwości, prawda?
<laughs> Nie masz nawet pojęcia jakie.
Co za debil. Przystojniaku, ty to masz możliwości. No raczej.
A nawet mam gdzieś łyżeczkę do kakao.
Doktor Klauf kazał mi skręcić scenę finałową.
Oj, chyba wiem, o jakie ujęcie chodzi.
Lubisz działać, co, przyjacielu?
Lubię, jak najbardziej.
Kto by nie lubił? Chyba tylko kumple uszatka.
Wiesz, kto to jest?
Tak, oczywiście, to jest...
To Rick Rocker, supergwiazda.
To nie był atak. To moje fanki. Nie jest łatwo być utalentowanym i sławnym.
To prawda.
Szybko graj! Nie macie wiolonczeli?
O nie!
Do czego jest ten drut?
Inspektor, który wykonuje tajne misje, nie wie, do czego jest kabel. Ciekawe, kiedy wymyśli, że papier toaletowy służy nie tylko do przebierania się za mumię i robienia szarf dla Miss i Mistera Kolonii.
Dobra, Rocker. To będzie twoja najnowsza płyta. Muzyka Imperium Zła.
Muzyka Imperium Zła?
Jak anioła głos usłyszałem ją.
Ta muzyka jest straszna.
O, miło panią widzieć, siostro. To pianino niestety wymaga nastrojenia.
Twój mózg wymaga nastrojenia.
Jej, Rick Rocker zaśpiewa specjalnie dla mnie. On jest wspaniały.
Lecz nic nie wyszło, był obrzydliwy. Nie zabrał z sobą prezerwatywy.
Wujek Gadżet.
E voilà! Jak ci się podoba moje przebranie, Penny?
Bardzo adekwatne, do twarzy, do twarzy.
Och, jakie to szczęście, że się pan zgłosił. Podobno pan jest doświadczonym artystą.
Tak, gadżet jest z wykształcenia kretynem. Ma do tego certyfikaty 4 i robi w Hollywoodzie.
Hej! No, chodź tu, bestio! Nie boję się ciebie! No, chodź!
Lew podpierdolił minę niekrytego krytyka.
Bestio! Nie boję się ciebie! To było świetne, Brutus! Tara!
Co ten gadżet wyprawia? Leje krzesłem wkurwionego lwa? Gdzie on się tego nauczył? W Akademii Pana Kleksa?
Dobrze, wypadek.
Łahaha, i tak gówno z tego wyjdzie, bo przechytrzy was dziewczynka i jej pies, którzy są jedynymi myślącymi postaciami w tej bajce.
No ale nie mogę ich zatrzymać, dopóki nie upewnię się, czy są naprawdę agentami.
A może jeden z nich to dyrektor cyrku?
Dyrektor cyrku, czytaj minister edukacji?
Przedstawiam państwu jedynego w świecie wykonawcę salta śmierci. Człowieka, który nie zna uczucia strachu!
Raczej człowieka, który nie zna uczucia posiadania mózgu.
Łebku, widzisz, gdzie jest wujek Gadżet? Rusz głową, jak mu pomóc, bo ja nie wiem.
Kaftan, kulka w łeb, baranek o ścianę, opcji jest dużo.
Skok z 15-metrowej wysokości do tego małego, ledwo widocznego z góry zbiornika z wodą!
Coś mi się zdaje, że mam kiepskie szanse na przeżycie upadku z takiej wysokości.
Proszę Państwa, przerywamy program. Znany inspektor może jednak posiadać śladowe ilości inteligencji. Jego mózg logicznie zareagował w chwili, gdy miało dojść do samobójczego skoku.
Zapamiętaj, Penny. Cyrkowe sztuki mogą wykonywać tylko cyrkowcy.
No tak, dlatego przez cały odcinek sztuczki cyrkowe wykonywał inspektor Gadżet. Logiczne.
Kiedy jedziecie po zmroku, ubierajcie się w coś jasnego i przyczepiajcie znaczki odblaskowe.
Uwielbiałem te morały w Inspektorze Gadżecie. Mamy porywaczy, inspektora Gadżeta, zagadki, a tu nagle puenta tego wszystkiego jest taka, żeby nosić jasne ubrania. Co ma gówno do twarogu?
Tak myślałam. Krokodyle występują w Kolumbii i Ekwadorze.
Wow, Penny już kilkadziesiąt lat temu miała iPada.
Halo?
Hej, słyszycie tę melodię? Przecież to jest kaliber 44.
Halo?
Garbaty anioł zszedł na ziemię.
To pewnie agenci doktora Klaufa zamienili złoto na żółte pudła. Ale jak im udało się to zrobić? Łebku, poszukaj wujka Gadżeta. Ja przeprowadzę własne śledztwo.
No tak, w sumie masz 14 lat i będąc w dżungli chcesz zmierzyć się z bandą psychopatów.
Nie widzę tu nic podejrzanego.
A? Co to było? Tam, do licha! Słońce rzeczywiście bardzo szybko tu zachodzi.
Proszę Państwa, jeszcze raz przerywamy program. Inspektor Gadżet jest jednak totalnym debilem. Czy on chce strzelać do Gadżeta pistoletem na przyssawkę? Czy jego popierdoliło?
Niemożliwe, znowu zasnął. Chyba cierpi na jakąś dziwną śpiączkę.
A ty cierpisz na jakąś pustą przestrzeń między uszami.
Szalejot, chyba potrzebny mi urlop.
To już koniec naszych przygód u boku inspektora Gadżeta. Puenta tego odcinka nasuwa się sama. Pijcie mleko, noście ciepłe skarpetki i pod żadnym pozorem nie wchodźcie w trampkach po drabinie.
Tam do licha!